Kurczę, trzeba garnka potoknąć, bo on jest trochę tam przybrudzony.
No to jest takie. Beble.
Nie.
Wyparzałem parę razy.
Beble.
No, to patrz, jaki czysty, patrz, czysty.
Tu jest palnik. Tu się podgrzewa kawę.
Tak.
A tu kubeczki. Widzę.
Odpalaj tam ten tam.
Odpalony.
Aż grzeje tu do mnie daleka.
No bo jest wiatr z tamtej strony.
No.
Taka psztyk, ona się odpina, sama przypina.
Mogę dotknąć? Co to jest?
Był tu gaz, bo się poparzy.
To jest garnek składany.
Ale czy on się nie spali?
Odporny, to jest odporny na temperaturę.
A, silikonowo chyba.
Ten garnek i tamten bidon u mnie, chodź zobaczyć bidona, chodź. I ten bidon, powiedz mi, co to jest. Ja to wziąłem pół bidona.
Ja zdrowo żyje, nie tak.
Spróbuj pan, co to za piwo. To jest prawdziwe piwo z lat 70.
No ale wiesz, już ja nie wiem, czy tu pali się ten ogień, czy nie, bo ja nie widzę.
To się schłodzi, no.
Bo nie widać.
Może ci zgasł. Trochę niemyślący. Trzeba postawić to.
Ale na słońcu
Mówię tylko.
Zdmuchuje.
pali się, zobacz.
No, o, i zaraz ono się zagotuje.
Ale na słońcu to mi gazu idzie, nie?
No to słońcem gotować.
No, to jest prawdziwe piwo. To jest gory.
Ja piwa oczywiście.
Ja żartuję.
Turystyczne.
Ale patrz, jakie jest trzymanie, tak o, lekko, lekko go otwierasz, nie?
Tu jest gaz.
A jak
Wkładka.
Weź, weź, zobacz, no, zamknij go.
otworzysz go do góry, to można do tego wsadzić?
A teraz zobacz.
I grzeje się na kawę woda.
A teraz gotuj.
Kuchenka turystyczna.
Naciśnij, widzisz, jaka szczelność?
A słychać.
No, to się zatrzyma.
Dla Państwa to nagrywam.
Gdzie to kupione?
To w Suwałkach tu jest sprzęt sportowy taki, tu może zaczepić. Zobaczymy, to kosztowało 60 zł.
Na łańcuch.
Rok czasu, jeszcze nie był bardzo I tam taki jest plac Łuczakowskiego, schodzisz do świateł, nie?
A słychać, że kawa się gotuje. Woda na kawę.
I ta uliczka jest, tam jest sklep rowerowy sklep.
Poczytajcie sobie Państwo.
Nie wiem, jak to się nazywa. Przed światłami zaraz.
Czytajcie.
Tutaj jakiś ten Demos.
Plaża Żółtance.
Rynek.
Turystyczna kuchenka.
No, to tak było. Między placem Łuczakowskiego a pierwszymi światłami, jak przychodzisz.
Bo widzę, po czym robione jest. To jest pod tego Grześka tego.
No, i on mi go składały, ten taki tam, jak to
Czarny.
Dziękuję za uwagę. Do widzenia, życzę miłego dnia.
Michał, Michał,
Michał?
Będzie dla Was dobry film.
Michał się.